Dziś następna krzyżówka hetmańska, podobna do poprzedniej. Diagram podzielony jest na pół, z tym, że teraz w górnej części kropkami oznaczone są pola, w których występują samogłoski, a w dolnej części wyrazy, w których zaznaczone są, w których występują litery Z. Więc jak, podobnie jak poprzednio, trzeba po prostu najpierw znaleźć dane wyrazy, a później będziemy się zastanawiali, gdzie wpisywać. No więc pierwszy jest w podwojach powiedzieć stacja. No więc jedna z możliwości albo z tej części odgadnąć, albo z tej. No stacja, no to kojarzy się nam stacją kolejową, więc może dworzec. Zobaczmy, jest, tutaj mamy dwo, a powiedzieć to po staropolski, po staropolskiemu rzec, więc mamy dworzec, pierwszy wyraz, dworzec. Dalej, szukał schronienia w Brazylii, w Konstantynopolu. Szukać schronienia w Brazylii, no to szukać można schronienia w obcym państwie, czyli uzyskać azyl. No i właśnie zobaczmy, że w słowie, druga możliwość odgadnięcia tego wyrazu, to w słowie mamy Brazylii, mamy azyl i Konstantynopolu azylant. A więc będzie drugi wyraz azylant. Następny. Myśliwy prowadzi na statek z kontenerami. Myśliwy, <clears throat> szczególnie w Ameryce Północnej, to traper. To zobaczmy, druga możliwość odgadnięcia. Prowadzi na statek, to ta drabinka, ten schodki, to jest po prostu trap. No i tutaj jak dodamy R, będziemy mieli traper. W garsonce na dokumenty niewiele tam się zmieści. W garsonce na dokumenty, no dokumenty może jakaś być teczka, niewiele się coś tam zmieści, a może dokumenty to mogą być akta. No i Albo teczka po prostu. Gars. Zobaczmy. Gars. Jak dodamy akta, może nie, a, a dodamy teczka, to będzie garsteczka. Czyli niewiele się tam zmieści, no to w tej garsteczce mamy następny wyraz garsteczka. Następny. Prowadź z namaszczeniem. To jędza. Prowadź, prowadzić z namaszczeniem mamy jędza. Inaczej jędza to jakaś może wiedźma. No i właśnie, z tej z definicji jędza to była wiedźma, a z tego jak znajdziemy tę wiedźmę. Prowadzić, to mówić do kogoś prowadź, to inaczej wiedź, wiedź, po, wiedź, zawodzić kogoś, wiedź. I zostanie tutaj z tego ma i mamy wiedźma. Następny fragment ozdobny, jednokrotnie malowany. Coś jednokrotnie, to znaczy, że jeden raz tylko, raz będzie. A fragment ozdobny, no może to być ob, no i dodać z tego jednorazo, jednokrotny raz, to będziemy mieli obraz. Dalej, kawałek mandragory nieco spłaszczy smak. Kawałek nieco spłaszczy jakiś smak, no smak to może być słodki, gorzki. Zobaczmy, kawałek mandragory. Czy domyślamy się, czy tutaj y, spłaszczy smak, y, jakbyśmy mandragory część wzięli gory i jak do tego dodamy trzy, będzie gorycz. Czyli spłaszczy smak to byłaby gorycz, a z tych części wyrazów gory trzy. Gorycz. Ładne miasto w Ohio, polecamy. Ładne miasto, no to nie, niekoniecznie to musi być w U S A, może być powiedzmy jakie, może polskie jakieś miasto. A popatrzmy, tutaj mamy tutaj pole. Jakbyśmy stąd wzięli z Ohio, wzięli literę O, a tutaj będzie pole, mamy to ładne miasto, Opole. Więc to już było, to jest w hangarze polują na myszy w kolorze zielonym. <clears throat> W hangarze polują na myszy w, kolor, w kolorze zielonym. Kolor zielony może nam się kojarzyć jakimś, no może żabka na przykład, a w hangarze, że poluje na myszy, to jest nic innego jak kotka będzie. Jak dodamy do tego że, mamy następny wyraz rzekotka. Dalej, trochę wykwintu w sali do ważenia zboża. <clears throat> Do ważenia zboża jakiś, jakaś jednostka może być przykładowo kwintal, tym bardziej, że tu w tym y, mamy kwint i tu mamy al, kwintal. A więc z tej części do ważenia zboża można się domyślić o jednostkę kwintal, albo z tych poszczególnych części wyrazów ułożyć też ten kwintal. Da ów sok zmieszany do picia. Da ów sok, jak przeanagramujemy do picia, czyli jakiś napój będzie. Zobaczmy. S, O, D, U, W, K, A. A więc da ów sok, to przeanagramować te trzy wyrazy, otrzymujemy sodówkę. Dalej, dośrodkowanie z brzegu pola, często w Warszawie. <clears throat> Dośrodkowanie z brzegu, często w Warszawie. No zobaczmy, centrala może, dośrodkowanie centra i jak dodamy la, to będzie centrala, często w Warszawie. Centralny na przykład dworzec, centrala, ale centrala jakiegoś urzędu, dośrodkowanie. Darek śni niespokojnie, nie odbiega od przeciętnej. Jak coś jest nieprzeciętne, to albo ponad, albo poniżej. A jeżeli jest, nie odbiega od przeciętnej, no to przeciętna może być średnia. No to zobaczmy. Nie odbiega od przeciętnej, czyli jest średnia. No to czy średnik? S, R, E, D, N, I, K. Średnik.
Rozmieszany kaolin czarny w białe, żółte plamy. Czarny w białe i żółte plamy to takie zwierzę jest, jak mamy rozmieszany kaolin, czyli ten wyraz ewidentnie trzeba przeanagramować i z niego utworzyć, jest taki z kotowatych likaon. Likaon, mamy ten wyraz. Dziwnie turlane w garażu. Dziwnie turlane jak w garażu, czyli jakaś marka jakiegoś samochodu. No więc jeżeli dziwnie turlane, no to z wyrazu nie dziwnie, tylko z wyrazu turlane trzeba będzie ułożyć wyraz, yy, jaki nam się da ułożyć ten wyraz jakiegoś samochodu. No to próbujmy turlane. R, E, N, A, U, L, T, Renault, Renault, Renault. Dziwnie turlany. Kawałek piernika z okruszynami w roli okrycia. Kawałek piernika, czyli część tego wyrazu będzie wziąć pod uwagę, a w roli nakrycia, czym się nakrywamy? No, do spania na przykład, przynakrywamy się, może być pierzyna. No zobaczmy, czy my otrzymamy pierzynę. No mamy tutaj pier, a tu mamy zyna, czyli mamy pierzyna. Dalej, srodzy z palcami we krwi. We krwi coś możemy mieć. No zobaczmy, srodzy to może ktoś jest srogi albo jakiś surowy, może surowi w takim razie, surowi. I tutaj mamy ca, surowica. No czyli we krwi mamy surowicę. Dalej, płynie w krainie Mennonitów. Płynie w krainie. Zobaczmy, mamy tutaj nie, men, Niemen.
Dalej, fragment diagnozy, kawałek drzazgi w narządzie węchu. Narząd węchu, no to nos, coś jest w, w nosie, kawałek jakiś, zobaczmy, fragment diagnozy, no to może nos, a tu mamy drzazgi, nozdrza, więc w narządzie mowy, w narządzie węchu mamy nozdrza. Odznaczmy. Kto zmieni głos węża z prologu? Spec od odtrutek. Kto zmieni głos węża? Głos węża na pewno będzie syk. Kto? Jak my mieli z tego wyrazu weźmiemy to, tok, przenagramujmy, przenagramujmy kto, to będzie tok, syk i toksykolog, olog. Spec od odtrutek, toksykologia, toksykolog. Dalej, wyjątkowe kicze można wymienić na gotówkę. Co można wymienić na gotówkę? Może czeki. A zobaczmy tutaj, mamy kicze, jak przenagramujemy ten wyraz, to mamy czeki. Dalej, i homar da się przerobić na sweter. No, sweter z jakiegoś, z jakiegoś powiedzmy anilany, czy z, może z wełny, może moher. No popatrzmy, my, o, h, a, i, r. Moher, mo, h, i, r. Dalej składa propozycję w szoferce małą dżentelmeńską. Składać propozycję, składa, no to może z tego określenia pomyśl, domyślimy się, że będzie po prostu to oferent. Oferent. No tu mamy w szoferce oferent.
Oferent. Albo tak, albo tak mamy tego oferenta. W końcu zbudź część inwigilowanych, tyle damy radę podnieść. Zbudź w końcu tyle, ile, ile damy radę podnieść, czyli przykładowo yy, jakiś unos dźwigu albo udźwig po prostu. No zobaczmy, udź i tutaj mamy wig, więc tyle, ile ma, damy radę podnieść, to będzie po prostu udźwig. I pozostało nam jeszcze dwa wyrazy. Fach kojarzony z szydłem, z poszewkami, z przestworzami. Fach kojarzony z szydłem, z poszewkami, z przestworzami. No może szef i stwo, szewstwo. Zawód, szewstwo. I pasja M. Mikołaja Kopernika pogardził rapem. Pasja to nie może być nic innego jak konik. Konik. Pasja, konik. No i teraz tak. W górnej części trudniej będzie nam dopasowywać, wybierać, gdzie są te samogłoski. Za to zacznijmy może od dolnej. Zobaczmy, które wyrazy mają literę Z. Nie, trudno wy, znaczy wykluczyć, że i w górnej części też Z będzie występowało, ale tu nie interesuje nas tylko, tylko w dolnej części, które wyrazy mają wyraz Z. No na przykład mamy tutaj na Z się kończy. Jaki mamy wyraz skończony, skończącym Z? Tylko gorycz mamy. No to wpiszmy gorycz. Teraz tu mamy druga z, druga i trzecia y, z. Zobaczmy, gdzie mamy druga o. Jest azylant. Azylant. Które mają jeszcze wyrazy Z. Tu mamy, mają dwie, dwa wyrazy mają być Z. Zobaczmy, gdzie mamy wyrazy z dwoma Z. Może nozdrza, bo więcej, pojedyncze raczej. Nozdrza. No to zobaczmy. Noz, d, ż, a. Gdzie mamy jeszcze? Tutaj mamy Z wyraz, znaczy literę Z.
Druga Z. Gdzie byłaby druga Z? Może kotka? I więcej nie ma. Szewstwo. Sz, E, W, S, T. No, na razie nie rozstrzygniemy, ale zobaczmy tutaj zaczynające się na D wyraz i ma Z. No więc który ma, zaczyna się na D i ma Z. No pierwszy wyraz, dworzec. Zatem teraz możemy zobaczyć, czy to to szewstwo. Szewstwo nie pasuje. Wobec tego druga Z jeszcze ma yy, rzekotka. O, właśnie. Rzekotka. Tu mamy wyraz zaczynający się na K, taki tylko pięcioliterowy, to mamy tylko jeden, gdzieś, o, ostatni, konik. Tu mamy jeszcze literę Z w jakimś to wyrazie. W którymś wyrazie jest jeszcze Z i przedostatnie N. Z i przedostatnie, no pierzyna byłoby, P I E, tak, pasuje. Pierzyna. Dalej. No teraz tutaj mamy czka, jakiś wyraz będzie. To taki dłuższy wyraz, garsteczka. Zobaczmy, samogłoski miały być kropką. Jest tutaj A, samogłoska, garsteczka. No to teraz ten wyraz będzie łatwo wpisać, bo mamy R, P, R, to taki wyraz byłby chyba traper. Był gdzieś. O, jest. Jest A, wszystko się zgadza, z, z kropką jest, czyli tu jest samogłoska i tu jest samogłoska. Jakiś wyraz kończący się na G. Który wyraz mamy kończący się na G? Tylko udźwig. U, samogłoska, zgadza się. G, W, tu, tu są spółgłoski, więc nie ma kropki, a jest I. Udźwig. Jakiś wyraz pięcioliterowy kończący się na I, to mamy tylko jeden, to było czeki. Jest zgodne, samogłoska albo kropka. Zobaczmy teraz Przedostatnie C. Jaki tu wyraz, że przedostatnie mielibyśmy C? Surowica. Tu samogłoska, S, U, R, samogłoska, dobrze, i, i wszystko się zgadza. Su, ro, wi, ca. Surowica. Teraz na R wyraz mamy tutaj, no to ten wyraz Renault. Renault. Teraz na N mamy wyraz. To był taki wyraz, jest Niemen. Samogłoska, samogłoska, spółgłoska i spółgłoska. Teraz wyraz na S. Dłuższy wyraz, bo tu mamy albo surówkę, albo szewstwo, znaczy sodówkę, albo szewstwo. No, sz, E, W, S, T, W, O. Szewstwo pasuje. Samogłoska. I tu O, szewstwo. Dalej. Tu mamy jakiś aon, to takim jedyn, jedynym wyrazem taki to jest likaon. Likaon. Teraz tu kończący się na G dłuższy wyraz, no to toksykolog jest taki wyraz. Toksykolog. Tu wyraz na O mamy. Opole, Opole. No to tutaj mamy wyraz zaczynający się na K, kończący się na L, to tu mamy wyraz kwintal. Samogłoska. No i tu znowu samogłoska, zgadza się. Tutaj mamy na S i na A się kończy sodówka, samogłoska, spółgłoska, samogłoska i spółgłoska. No to teraz dnik jakiś tutaj mamy. Był taki wyraz średnik. Średni, średniak, przepraszam, średniak. No tak, tam było, że gdzie to było? Darek śni niespokojnie, nie odbiega od przeciętnej, czyli jest średniakiem. Teraz mamy na O i na kończy się na Z. No to mamy wyraz obraz. Dalej. Tutaj mamy drugie O, kończy się na R, jeszcze moher. I tu mamy na O i na kończy się na T. To mamy taki wyraz oferent.
Tu mamy wyraz zaczynający się na W i tak jest wyraz wiedźma. I pozostał nam wyraz jedyny tutaj, nam też tutaj wszystkie poszły, pozostała centrala. Tak kolorowym, kolorowe pola dają rozwiązanie B, I, S, T, R, O. A więc bistro rozwiązaniem tego, tej krzyżówki. Dziękuję.